O Jesus, to jest jeszcze bardziej stresujące, niż myślałam.
Ale twarzy nie.
Wyobraź sobie, że z miliony widzów są.
Tak, techniczne, bo tutaj się włączone chyba. Ja to się nie znam, ale ty tak.
Żeby?
Chciałam. No to ja w sumie ogólnie nie mam talentu artystycznego, jeśli chodzi o poezję. Poetycznego. Dobrze, przepraszam. No, w sumie jeszcze go nie testowałam, bo nic nie pisałam. Ale zazwyczaj jak po prostu czuję, że potrzebuję wyrzucić emocje, to szukam sobie jakiejś fajnej piosenki i się jej uczę i śpiewam. Więc w sumie dzisiaj zaśpiewam. Ale chyba zrobię to a cappella, bo nie chcecie chyba, mili Państwo, głosu autorki z tyłu.
Nie.
Dobrze. No to mogę zacząć.
Zaczynaj. Whenever you're ready.
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you in awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. All the verb and pain, listening to your heart pump out some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me stay. That when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoot an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start? What a girl to do, lying on my bed, staring into the blue. Under quite a terrifying love is driving me a bit insane. Have to get this off my chest, I'm telling you today that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I love you from the start? Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Hitowe z tego drugiej części sali biegnie. Oświetlamy.
Nie wiem, po co to światło jest cały czas.